Bądź nic nieznaczącym N P C-tem, którego życie od momentu, w którym przestajesz srać w pieluchy, wygląda następująco. Spać, żreć, pracować. Tak, to bardzo typowe. Harujesz z ojcem przez wiele lat w kopalni, dorabiasz się własnego mieszkania, znajdujesz kobietę i tak dalej. Standard. Masz stabilną sytuację życiową, zarabiasz dość dobrze, by utrzymać siebie i swoją lubą, spodziewasz się, że reszta twojego życia będzie przebiegać nudno i bez emocji, jak podczas oglądania kolejnego występu Watrasa na placu świątynnym. Każdy kolejny dzień i znowu to samo. A takiego. Państwo atakują jakieś owłosione brudasy, co to pocierają się liśćmi. A do wody boją się nawet podejść. Armie króla dostają tęgie baty od śmierdzących orków, bo przecież pokonanie idiotów niepotrafiących wejść po machinie obleśniczej, którą sami skonstruowali, to zadanie niemożliwe do wykonania. Praktycznie tak trudne jak podniesienie miecza Roda. No chuj no, nasz wszechmocny władca Rhobar stwierdza, że trzeba podnieść podatki. Królik tak dowalił poddanym z daniną, że teraz nie starcza ci na czerstwy chleb, nie mówiąc już o utrzymaniu kobiety i gówniaków. Sprzedajna jak Nadia z czerwonej latarni, twoja niewierna żona ucieka do Warantu z jakimś przypadkowym sprzedawcą bagiennego ziela z wielką dzidą w łapie, zostawiając cię z tym całym bajzlem na głowie. Od teraz twoje dzieci to Abbas i Luka. Z wściekłości rozwalasz całą ulicę. Sąsiad handlarz. A nie jednak lichwiarz. Pijawka Lechmar donosi na ciebie do dowódcy straży. Goście, którzy nie ogarniają, że w ich wieży zamknął się złodziej, do ciebie biegną, jakby gonił ich sam Beliar. Tacy są chętni do pracy. Prowadzą cię do jakiejś dolinki otoczonej niebieską bańką, a tam gościu w żółtej sukience i wielkim kapeluszu, którym chyba zwalcza swoje kompleksy, wygłasza swoją przemowę.
W imieniu jego wysokości króla Chobara drugiego, pana Warantu, skazuję tego więźnia na. No dobra, zrzucajcie frajera do tego stawu, bo muszę lecieć na wieczorny browar z Corneliusem.
Wrzucają cię do doliny, a gdy tylko wychodzisz z wody, jakieś tępe osiłki spuszczają ci wpierdol. Obiekt westchnień lasek z wymiany studenckiej między wyspą Khorinis a kontynentem, co to kręcił się obok, ale nie kwapił się zbytnio do pomocy, doradza ci, byś dołączył do jego obozu na stanowisko górnika. Twoje imię go nawet nie interesuje, ale od razu zasypuje cię informacjami o całej kolonii.
Weź młody, będzie zajebiście, zobaczysz. Bo co tu innego do roboty? W innym obozie to tylko ćpają całymi dniami. A w innym robią to samo, co w naszym tyle, że nawet kobiet tam nie mają, piją tylko bimber pędzony z ryżu. U nas jest szansa na browary, własną chatę i niewolnicy, jeżeli przeżyjesz pierwszy tydzień.
No kurwa, czemu nie? Gościu rodem z Wysp Południowych odprowadza cię do obozu, przedstawia załodze, daje kilof i odsyła do kopalni. Leci tak ci trochę czasu. Dzień jak co dzień, dzień po dniu znowu to samo. Znowu twoje życie wygląda w ten sam sposób. Śpisz, żresz, pracujesz. Do czasu. Jakiś niewyżyty psychopata, co to jako stróż prawa robi, dopierdala się do ciebie niczym wrzód i zaczyna macać po tyłku.
Znosisz to przez następny miesiąc, bo w końcu co możesz zrobić? Strażników tyle, ile piekielników w kolonii, uzbrojeni są po zęby, a ty masz tylko zardzewiały kilof i obsrane gacie. W końcu ten zboczeniec chwyta za miecz. Masz dość, w amoku rozwalasz jego czaszkę. No i po facecie. Ale na innosa co teraz? Myślisz więc co robić, aż w końcu do głowy przychodzi ci zajebisty plan. Normalnie Saturas i jego wysadzenie kopca rudy nie mogą się nawet równać do twojego pomysłu. Wrzucasz jego ścierwo do okolicznego szybu. Niech przynajmniej te duże mrówki mają ze śmiecia trochę pożytku. Zachowujesz to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć. Niestety kapnęli się, że to ty. Ech, tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Już czujesz ostrze katowskiego topora na karku, już czujesz pętlę zaciskającą się na twojej szyi. Doprowadzili cię do niejakiego Gomeza, szefa całego tego pierdolnika. Przełykasz ślinę, patrzysz nerwowo, jak gościu z wąsem prawiczka rozmawia ze swoimi przydupasami. Zapada wyrok. Zostałeś przyjęty do straży. Że kurwa co? Spodziewałeś się najgorszego, spodziewałeś się batowania, wyrywania paznokci, przymusowego oglądania placu wisielców wisząc na sznurze, a tu taka niespodzianka. Spodziewałeś się kary. Dostałeś nagrodę najlepszy układ w życiu. Inni strażnicy dają ci zbroję i nawet spoko kosę. Trudno w to uwierzyć. Gomez mówi, że będziesz stać na bramie. Jedynym twoim obowiązkiem będzie odsyłanie wszystkich niegodnych postawienia stopy na terenie zamku. Zajebiście, nawet ameba by sobie poradziła. Idziesz na nowe miejsce pracy, cały uradowany i rozpromieniony, jakbyś znalazł przed chatą worek pełen rudy. Zastanawiasz się tylko, dlaczego ten murzyn na czele ciągle się podśmiechuje, ale mniejsza o to. Nadchodzi noc, czas na sen. Nogi cię napierdalają jak pojebane, ale twój optymizm nie opadł ani trochę. Robisz parę kroków w stronę sypialni, ale nagle reszta celuje do ciebie z kusz.
Stój, śmieciu!
Że kurwa co?
Gomez mówi, że stoisz na bramie, to stoisz na bramie.
Okazuje się, że ten jebany skurwiel jednak wymierzył ci karę. To była twoja kara. Miałeś stać na tej jebanej bramie, czy to noc, czy dzień, czy deszczowo, czy nie. Czy piździ, czy przypieka. Choćby sam jebany Beliar zstąpił na ten świat i rozkazał swoim robakom eksterminację każdego żywego organizmu w obrębie najbliższych kilku lat świetlnych, ty masz stać przy tym jebanym wejściu do zamku. Stoisz tak czwarty dzień, nóg już prawie nie czujesz, zbroja w kroczu zardzewiała od moczu. Ten jebany ciemnoskóry sterdziarz śmieje ci się prosto w twarz i idzie do ciepłego wyrka uprzednio sikając i strzelając kloca na zamkowym dziedzińcu. Wszystko na twoich oczach. W końcu podbija jakiś obdartus z mieczem, co to ostatnio go chyba z Archobara pierwszego ostrzyli. Unosi go dwoma łapami, jakby pomylił broń z końskim zaganiaczem i macha ci nim przed ryjem.
Straszysz go i też kosę wyciągasz, ale wiesz, że jak tylko zrobisz chociażby krok w jego stronę, to potok trzymanego przez kilka tygodni gówna wyleje się z ciebie i zaleje cały obóz. Facet przebiega przez bramę, ale reszta strażników najwyraźniej ma go głęboko w dupie, więc co się będziesz przejmował. Odbija do księdza w czerwonej sutannie, bierze jakiegoś fanta i spierdala. Kilka tygodni później widzisz tego samego gościa, jednak tym razem przypakowanego, jakby przez cały ten czas na eliksirach siły jechał i całą kolonię powybijał z potworów. Bary szersze niż u trolla, wielgachna broń w łapie, zbroja wytrzymalsza niż mury zamku. Gomez mówi.
Zajebać śmiecia.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Chwytasz za kosę, ale nim w ogóle udaje ci się ją wyciągnąć, gościu wbija w ciebie swój masywny oręż. Leżysz teraz na ziemi skąpany we krwi, a ostatnim uczuciem, które ci towarzyszy, jest ulga. Zwieracze odmówiły posłuszeństwa i same się luzują. Szczęśliwy wydajesz z siebie ostatni oddech. Twoje życie było równie gówniane jak twoja śmierć. Czujesz jeszcze, jak koleś przeszukuje ci kieszenie. Umierając słyszysz tylko.
Nawet rudy nie masz, ty bezużyteczny śmieciu.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.